Part dwa, teraz jedziemy do galerii, ale part dwa generalnie kupowania rzeczy, które mi brakuje do szkoły. Jedziemy teraz do galerii. Idziemy do galerii. Idziemy, idziemy na zakupki. zero zero pięć. Idziemy. Idziemy po strój na W F. Tutaj nic nie było, butów ani stroju, także idziemy do innego sklepu. Idziemy do C C C. Idziemy do C C C.
A ty nie będziesz takiej chciała.
C C C.
Dobra, chodź, idziemy. Szukamy.
Szukamy. Mamy dział z butami, teraz wybieramy. O, długa historia. Byliśmy w C C C i wybrałam sobie buty. Bardzo mi się podobają, ale jest jedna para, drugiej nie ma, znaczy jedna para. Jeden but z pary, drugiego buta nie było w pudełku. I panie obszukały i nie ma. Także zamówimy na internecie w domu. I kupiliśmy jeszcze spodenki na W F i bluzkę na W F. I to w sumie tyle. Teraz jedziemy do babci na obiad, bo jestem głodna. Wykończyłem te zakupy, bo tyle byliśmy w C C C, w tym C C C ile byliśmy, mama?
Godzinę.
No, z godzinę. Także ja jestem <laughs> wykończona, padnięta jestem. Idziemy zjeść i pokażę wam wszystko to, co kupiłam. No, w domu u babci. Jestem już u babci, także patrzymy rzeczy. Pierwsza, mój lunchbox, w sensie to śniadaniówka. Ja wiem, że nie powinno się tak jarać, ale ja się mega jaram, bo mi się to mega podoba po prostu. Otwiera się, taka jest przestrzeń na rzeczy. Łatwo się zamyka, łatwo się zamyka, dostałam rosół właśnie. Mam tam jeszcze bloki w aucie i tak dalej. Miałam, mam jeszcze bloki w aucie i tak dalej, ale to pokazywałam wam generalnie na filmie, bo to w pierwszej części. Kupowałam, to też wam chyba pokazywałam. To wszystko wam pokazywałam, ale nie pokazywałam wam stroju. Ten bidon taki z filtrem mi się podoba, mega ładny. Kupiłam średni, bo był jeszcze duży i mały. Kupiłam średni i ekierki, no i linijka. To też widzieliście, ale tego nie widzieliście. Strój na W F, koszulka, zwykła biała koszulka. I mega, mega ładne spodenki. Nigdy takich nie miałam. Znaczy, nie miałam. Miałam zawsze czarne albo takie po prostu. A to są takie typowo sportowe, takie typowo na W F. To jest dwupak, także są dwie pary. Takie, o. No i widzicie, tu zwisa druga para, to jest dwupak, także takie spodenki. Mega ładne. I to by było na tyle. No, to jest na tyle. Bloki i reszta to tamten. Widzieliście, kupowałam bloki, bloki i reszta to jest tam. W aucie zostało. I to by było na tyle. Buziaki! <laughs> Pa.